Witam serdecznie. Przed nami inauguracja y, kolejnej edycji Ligi JomaFive Senior. Dzisiaj przyglądamy się spotkaniu, w którym zmierzą się dwa zespoły J M P Kopacze oraz y, A P Kowale Forever Young. A moim Państwa gościem jest Artur Cygański, menadżer zespołu J M P Kopacze. Cześć Artur.
Cześć.
Y, Artur, jesteś debiutantem w naszych rozgrywkach. Powiedz mi, powiedz w kilku zdaniach, przedstaw swój zespół.
E, jesteśmy grupą znajomych, e, którzy pracują bądź pracowali e, razem w jednej firmie. Od jakiegoś czasu zdarzało nam się grywać e, ze sobą, przeciwko sobie. Stąd jakby narodziła się taka idea, żeby, żeby taki zespół zgłosić e, do, do rozgrywek i, i w sumie to, to tyle.
Mhm. Okej, graliście już wcześniej w jakiejś lidze, czy to jest wasz totalny debiut?
To jest nasz totalny debiut, jeżeli chodzi o takie rozgrywki ligowe. Wcześniej tylko w zakładowych jakichś tam rozgrywkach grywaliśmy razem, także, e, także to pierwszy raz.
Okej, przeglądałem waszą listę zgłoszeniową. Widziałem, że jest tam Piotrek Kędzierski, który, który już może pochwalić się doświadczeniem tutaj u nas w rozgrywkach. Liczycie na jego doświadczenie?
E, oczywiście, e, liczymy na to, że będzie jednym z filarów na naszej drużyny, e, o ile, o ile będzie, będzie dla nas dostępny, bo wiadomo, że ma też inne obowiązki swoje menadżerskie.
Mhm.
Jeżeli będzie, to, to liczymy, że, że pomoże swoim doświadczeniem i umiejętnościami.
Jasne. Bardzo szybko dołączyliście do, do rozgrywek. Powiedz mi, co było takim głównym powodem do tego, żeby wziąć udział właśnie w naszej rywalizacji?
No, ostatnimi czasy ciężko było o jakieś tam zorganizowane rozgrywki, też, też u nas w firmie z powodu pandemii nie były organizowane e, turnieje, które zazwyczaj się odbywają, więc, więc chcieliśmy po prostu gdzieś się sprawdzić w, te, w takiej sportowej rywalizacji.
Mhm. Okej. Jesteśmy w trakcie spotkania z Kowalami. Powiedz mi, jak, jak poziom, jaki w ogóle wynik jest aktualnie?
E, Jest trzy dwa dla nas, także liczymy na to, że, że korzystny rezultat uda się dowieść do końca.
Dobra, a postawiliście sobie w ogóle jakiś cel przed tymi rozgrywkami, jeśli chodzi o mnie?
Nie, nie, chcę, chcemy po prostu się sprawdzić na tle innych drużyn i dać siebie wszystko.
Dobra, Artur, w takim razie ja już Cię nie zatrzymuję, bo widzę, że za chwilę zaczynamy drugą połowę. W takim razie powodzenia, no i zwycięstwa Wam życzę.
Dzięki.
Witam serdecznie. Teraz kolejnym naszym gościem jest Krystian Ludka, menadżer zespołu A P Kowale Forever Young. Cześć Krystian.
Witajcie, dzień dobry, cześć.
Krystian, jesteśmy w trakcie, w trakcie spotkania waszego z J M P Kopacze. Jak tam nastawia, jaki wynik w ogóle jest i jak nastawienie?
Jak schodziłem z boiska na zmianę, to było sześć cztery, więc nastawienie jest bardzo dobre, drużyna fajna, przeciwnicy wyrównani, niby nowicjusz, ale wiedzą, po co przyszli.
Pamiętasz waszą inaugurację w zeszłym roku?
Pamiętam inaugurację, pamiętam, że się skończyła równie pechowo jak w tym roku, ponieważ w tamtym roku kontuzja i w tym roku kontuzja i jeszcze na dodatek ten, ten sam zawodnik. Wspieramy, będziemy na pewno pomagali i liczymy na to, że przed końcem sezonu może jeszcze wróci.
Tak, to, to się zgadza, ponieważ jeden z waszych zawodników akurat przed chwilą, przed chwilą doznał kontuzji. Natomiast też pytałem w kontekście wyniku. Pamiętasz, jak się zakończyło wasze pierwsze spotkanie w ubiegłym roku?
Mam nadzieję, że się, że się nie pomylę, ale oczywiście zwycięstwem.
Tak, zakończyło się zwycięstwem jedenaście do czterech z Jaguarem dwa tysiące trzynaście. Rozumiem, że życzylibyście sobie, żeby w tym roku powtórzyć ten wynik.
Wynik jest ważny, ale najważniejsza jest rywalizacja, współzawodnictwo, myślę, że koleżeństwo, bo na to mu- musimy liczyć, uczą właśnie takie doświadczenia jak dziś, z dzisiejszego spotkania. I chyba tyle. No, mam nadzieję, że wynik końcowy będzie nie gorszy, a może lepszy, choć skład nam się nieco zmienił.
Okej, no właśnie, co do, co do składu, bo w tym, w tym sezonie musicie radzić sobie bez Uziego, Dawida i Norbiego. Trudne zadanie was czeka.
Trudne zadanie bez wątpienia, natomiast no, liczymy się z tym, że panowie mają inne obowiązki, inne rozgrywki, mnóstwo swojego czasu poświęcają i naszym, naszej młodej kadrze, nazwijmy to, i mają sporo wyjazdów, obowiązki domowe. Z tego co wiemy, rodziny im się też powiększyły, czego im oczywiście gratulujemy i bardzo dziękujemy za ubiegły sezon.
No tak, ale zawsze odejście jednych gwiazd y, sprawia, że robi się miejsce dla, dla kolejnych. Y, Kto w tym roku twoim zdaniem może zostać taką gwiazdą y, drużyny Kowale?
Poczekajcie, zobaczymy, póki piłka w grze nic nie wiadomo. Zobaczymy, jak się to będzie to toczyło. Liderów paru mamy, kandydatów też na pewno, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Ale drużyna, co najważniejsze, jest wyrównana. Wiemy, jak gramy, trochę się już poznaliśmy. Jest rzeczywiście kilka nowych twarzy, ale z boiska już się znamy z treningów, z jakichś takich wspólnych potyczek, także nie będę tutaj typował, wybaczcie, <laughs> natomiast w połowie sezonu może się odważymy na jakieś podsumowanie.
No dobra, Krystian, widzę, że dalej gracie, w takim razie ja już Cię nie zatrzymuję. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę i powodzenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.